Ksiądz Krzysztof Bielawny. Niepodległość wyszła z Gietrzwałdu. Zarządzenia pruskie wobec pielgrzymów i duchownych. Rzesze pielgrzymów niepokoiły władze pruskie. To też, by utrudnić ich napływ, landrat olsztyński wydał rozporządzenie, w którym ograniczał pielgrzymom swobodne przebywanie w Gietrzwałdzie, a mieszkańcom podejmowanie ich w swych domostwach. 17 czerwca 1878 roku radca ziemski z Olsztyna Wilhelm Edward August Klemann wystosował do sołtysa gietrzwałdzkiego rozporządzenie. Jest konieczna potrzeba, aby przy mnóstwie ludzi, jakie do Gietrzwałdu wskutek pielgrzymek się wschodzi, przepisy prawne ściśle się przestrzegały i przeprowadzały. W tym celu wzywam sołectwo, aby następujące przepisy w tamtejszej gminie natychmiast ogłosiło. Po pierwsze, wedle rozporządzeń regencyjnych z 18 listopada 1828 i 5 lutego 1836 wszyscy mieszkańcy, tak osoby prywatne jak oberżyści i karczmarze, są zobowiązani osoby u nich nocujące w przeciągu 24 godzin u zwierzchności policyjnej zameldować pod karą pieniężną od 1 aż do 15 marek albo stosowną karą więzienia. Przyjmowanie tych zameldowań zlecam sołtystwu, które o nich osobny rejestr wedle dołączonego schematu utrzymywać powinno. Jeżeli sołtys do prowadzenia tego rejestru nie jest zdolnym, wtedy o potrzebną pomoc piśmiennego na koszt gminy gietrzwałdzkiej należy się wystarać. Po drugie, tacy właściciele, którzy obcych u siebie przyjmować i im pokarm i napój za zapłatą podawać chcą, potrzebują do tego pozwolenia wygotowanego przez Wydział Powiatowy.
Czynności sprzeciwiające się temu przepisowi wedle paragrafu 147 Ordynacyi procederowej z dnia 21 czerwca 1869 roku karą pieniężną aż do 300 marek albo więzieniem aż do 6 tygodni będą karane. Po trzecie, wedle ustawy z dnia 11 marca 1850 roku zebrania publiczne pod gołym niebem wymagają poprzedniego pozwolenia pisemnego miejscowego urzędu policyjnego. Do takich zebrań publicznych należą też zgromadzenia się pielgrzymów na tamtejszym cmentarzu, tamtejszych placach, ulicach, ogrodach i tym podobnie. Tylko w kościele są zebrania cierpiane, dopuszczalne. O pozwolenie w mowie będących zebrań powinien się przedsiębiorca, przełożony lub kierownik tychże u pana wójta wystarać. Skoro takie zebranie bez tego pozwolenia się odbędzie, wtedy przedsiębiorcę spotka kara od 15 do 150 marek albo więzienie od 18 do 6 tygodni. W dalszej części zarządzenia policyjnego wskazano bezpośrednio parafię gietrzwałdzką i sołtysa, którzy odpowiadają za przestrzeganie powyższych przepisów. Czytamy: Kto miejsce na to ustąpił i każdy, który w zebraniu jako przełożony lub kierownik występuje, ściąga na siebie karę pieniężną od 15 do 150 marek. Za niedozwolone ustąpienie cmentarza zostanie dozór kościelny. Za niedozwolone ustąpienie ulicy i innych placów publicznych zostanie sołtys ukarany. Tenże jest w ogóle za wykonanie danych przepisów odpowiedzialnym. Sołtysowi pozostawia się przyciągnięcie do pomocy starszyzny wiejskiej i innych osób na koszt gminy gietrzwałdzkiej. Dodano do rozporządzenia policyjnego informację, że ścisłe przestrzeganie tego rozporządzenia kontrolować będzie stacjonowany tam żandarm okręgowy albo też oddział żandarmów, mogących tam być stacjonowanymi, którzy też mają polecenie do pomagania panu sołtysowi w wykonaniu mojego rozporządzenia. Redakcja Pielgrzyma ubolewa, że przepisy te utrudnią pielgrzymom przyjazd do Gietrzwałdu i dłuższy pobyt. Podsuwa pomysł, by osoby zarządzające cmentarzem odwołały się do władz wyższej instancji, by można było bez przeszkód gromadzić się na wspólnej modlitwie wokół kościoła, gdzie był cmentarz.
Podaje jeszcze inne rozwiązanie. By przybywać do Gietrzwałdu w grupach nie większych niż 200 osób, a wówczas nie będzie problemu z przepisami policyjnymi. Konkludując, autor tekstu zaznacza, że przepisy mogą pozytywnie wpłynąć na rozwój Gietrzwałdu. Może niebawem otrzyma on prawa miejskie. Powstanie wiele wspaniałych hoteli, sklepów i za kilka lat stanie w wiosce kościół zdolny objąć nie 1000, ale kilka tysięcy pielgrzymów. Dziś mija 140 lat od początku objawień i nic z tych mesjańskich wizji się nie sprawdziło. Na łamach innych pism polskojęzycznych ubolewano z powodu zaostrzenia przepisów policyjnych w stosunku do pielgrzymów i mieszkańców Gietrzwałdu. Rząd zapatruje się na Gietrzwałd tak jak niegdyś na Marpingen i widzi w tym nie tyle nabożeństwo, ile zbiegowisko ludzi. Zaznaczono, że po interwencji księdza biskupa Filipa Kremenca i księdza proboszcza Augustyna Weichsla w Królewcu Landrat Olsztyński złagodzi swą politykę wobec mieszkańców Gietrzwałdu i pielgrzymów.